Witajcie moi mili. Dziś pokażę Wam, dlaczego nie stosujemy takiej kolejności wykonywania prac, czyli najpierw tynki, później wylewka. E, najlepiej pokazać to na żywym przykładzie. Zobaczcie, to są w zasadzie zakończone prace tynkarskie. W momencie jak wykonujecie najpierw tynki, musicie przygotować podejścia zarówno wody, jak i kanalizacji, żeby można było to obsadzić. Natomiast zobaczcie, jak to wszystko wygląda po pracach tynkarskich. To jest w zasadzie już nie do wyczyszczenia. Oczywiście tynkarze jeszcze będą zbierać te z grubsza strupy, natomiast to wszystko w zasadzie tak zostanie, jak teraz widzicie. Pozostawiamy instalację, która musi przetrwać prace tynkarskie, czyli te wszystkie podejścia, przyłącza kanalizacji. To trzeba wykonać wcześniej, co już niesie bardzo duże ryzyko. Nie wiadomo, co tu się wydarzyło. Czy te rury nie dostały jakimś rusztowaniem? Możemy organoleptycznie tylko przejrzeć, natomiast nie wiemy, czy tu nie powstały jakieś mikro pęknięcia czy uderzenia. Tu mamy otwartą kanalizację. Tylko się możemy zastanawiać, po co została otworzona i co tam zostało wylane. I tak to zawsze wygląda. O, tutaj też pootwierane, nie wiadomo dlaczego. Już mamy zaprawę w kanalizacji. O, to jest tradycyjny standard na polskich budowach, czyli taką kolejność przyjmują zarówno deweloperzy, jak i większość wykonawców. Czyli najpierw tynki, nie muszą się przejmować, jak robić dolny narożnik, a przede wszystkim nie muszą się przejmować całym tym bałaganem, bo to i tak przecież przykryje później styropian. Oczywiście ma to bardzo duże znaczenie, przekłada się na równość posadzki i układania samych styropianów. Będziemy mieli z tym sporo zabawy. Na tej budowie mamy wąski wycinek do wykonania prac, czyli tylko woda i ogrzewanie. Natomiast skoro już tu jesteśmy, to będziemy chcieli Wam właśnie pokazać, jaka różnica jest między tym, co robimy na co dzień, a tym, co standardowo dostajecie od rynku. No to jest w zasadzie standard, tak to wygląda na większości budów. Patrzymy dalej. Dobra, tutaj wentylacji my nie rozkładamy. Eee, natomiast te rury prawdopodobnie będą do zdemontowania i wymiany na kanały płaskie, no bo tu mierzymy właśnie w tej chwili posadzki. Przyjechaliśmy zrobić pomiary, żeby dobrać odpowiednie grubości styropianów. Natomiast wątpię, by to się zmieściło i zapewniło odpowiednią grubość izolacji pod, pod tą wentylacją, czyli te kanały zapewne zostaną wymienione na płaskie. To są podejścia do grzejników kanałowych. Tu będą kanałówki i do nich będą podłączane przewody wentylacyjne. Natomiast zobaczcie, tu już mamy też pod spodem przygotowaną trasę. Na tej budowie już byliśmy wcześniej. Generalnie był